Nie macie jakiś łakotek, coś?
Nie.
pięć kilo przytyłem.
Dlatego ja się nie ważę.
I ty je przytyłeś.
Ja się, ja nie, nie tyję, bo się... Weź, no nie mogę mieć tak koszuli, weź daj.
No co ty, z laurką?
No, zaraz zobaczysz, jaką laurkę dostałem. Jako jedyny.
A ty dostałeś laurkę?
No, bo mieli...
Przycisk z YouTube'a srebrnego.
Nie.
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie, z tej strony Kamil.
Nie, i nie Kamil, ty zaczynasz czy ja pokazywać?
A, a z czego ty tak na początku już...
Nie, bo ja muszę podziękować, że takie coś dostałem na gwiazdkę.
Dla Tomka i nie Tomka?
Tak, dla, od Hani K, a to jest córka pani Marzeny K, co nam ciasto przyniosła, bo to na Wigilię ja dostałem. Jako jedyny dostałem prezent.
Jako jedyny dostałeś... A, a ty mówiłeś, że świąt nie lubisz.
Tak o. No nie lubię.
A teraz już może lubisz trochę bardziej.
Ale musiałem pierożkami się dopchać bez cebuli. To o, powiesisz w biurze.
A to ładnie.
Nieźle. No widzisz?
Bardzo ładne.
Także dziękuję. Pa...
Ale widzisz, widzisz, kto pierwszy jedzie?
Kto? No ale tam Madonka kolorowa jedzie, widzisz?
O kurde bele.
No to od Hani K. No a ty co tam masz?
Ale to miłe, co?
No dwie pocztówki masz, tak? Tak, to tam ta, to z dalekiego kraju. Bo nowy rok.
Dziękujemy bardzo za maila analogowego z Sydney. Pozdrawiamy Kamila, nie Kamila Felcika. Podoba się. Polecieliśmy specjalnie, żeby wysłać tę kartkę.
No, czyli, zga...
<laughs> Wracamy na święta.
czyli zgadza się.
YouTube, YouTube co? No, to, czyli twoja teoria?
Się sprawdza.
Mądry człowiek to i mądre rzeczy.
Masz drugą pocztówkę, to jest taka...
Wesołych świąt.
Tak.
Do siego roku.
No poczta dziwnie pracuje w tym kraju.
<laughs> Co i dla tych, którzy obchodzą... Z Gdańska, Danzig. To, te, to też cię, ale to miłe, naprawdę, bardzo fajnie.
Byłem. Byłem w grudniu.
Ale dzisiaj zobaczycie bardzo fajny rower. To jest chyba twój cichy faworyt na przyszły rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Tak.
Naprawdę fajna maszyna. To masz.
Mój i Maciek do ciebie mówię, to twój faworyt.
Yes, I am talking to you.
Nie, nie możemy mówić po imieniu.
Ale on tak ma na imię, nazwijmy go tak.
Nie. Nazwijmy go tak, ale on może nie mieć tak na imię, ponieważ wzięliśmy mm, sztukę, która jest dla niego, ale nie jest dla niego, bo yy, no nie było więcej.
A. Nie, to tego nie mów.
Były tylko dwie w Europie i już nie ma żadnej.
Dobra, y... co to za model, ty wiesz?
Procaliber dziewięć siedem i teraz, co jest bardzo ważne, musimy bardzo uważać, ponieważ na przykładzie tego modelu Procaliber dziewięć siedem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to jest zupełnie inna bajka niż Procaliber dziewięć siedem na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty drugi.
Tak. Tak. Ale tu trzeba nadmienić, że nie występuje Procaliber dziewięć osiem.
Tak, generalnie został zabity na śmierć. Nie ma dziewięć osiem w dwudziestym czwartym roku.
I ja tu obstawiam, Że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie ostatnim rokiem Procalibrów chyba.
A według mnie nie. Będzie ostatnim rokiem Procalibrów w takim wydaniu. Bo jakby był ostatnim, to by nie tworzyli amelinowego. A oni stworzyli amelinowy dopiero.
No tak, ale zostały trzy Procalibry, tak jak wcześniej był Excalibur, został czachu, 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 czachu.
O.
I nie ma i to. Ale ostatnio, o, jedno zdjęcie widziałem, ale to powiem na koniec, co ja widziałem. Ale nie wiem, czy mogę mówić. Yy...
To powiedz teraz, ja to wstawię na koniec, bo zapomnisz.
Nie, nie zapomnę, bo to akurat
Ale to powiedz teraz, on to wstawi na koniec, rozumiesz? On teraz ucina.
pojawiły się pierwsze zdjęcia.
To tego nie można mówić.
Ale to, ale <laughs> nie.
No czego nie rozumiesz?
Opowiadaj, Tomek, o nowym Procalibrze.
dziewięć siedem. Tak naprawdę rama nic się nie zmieniła.
Rama nic się nie zmieniła, ale rower jest całkowicie nowy i inny.
Tak, jest ten sam, ale jest nowy, jest inny. No, taki miszmasz.
No.
Na pewno tak, dostał, zacznę od przodu, bo tu przodem stoi do mnie.
Dobrze.
Dostał kierownicę R S L-a, najwyższy model kierownicy z Treka Race Shop Limited, czyli topowa fabryczna na tym, co zawodnicy jeżdżą.
I jest to...
Poprzednia kiera była tylko w modelu dziewięć osiem ze sztywniaków.
Tak, ale to jest, chodzi o to w skrócie, że kokpit jest całkowicie zintegrowany. To jest poezja dla oczu, duszy,
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
dla wszystkiego. To jest zupełnie inna para kaloszy.
O, yy, co jeszcze dostał? Dostał koła. To są Kowi Elite trzydzieści, czyli dostał te same koła, co były w dziewięć osiem, bo poprzedni model dziewięć siedem miał Kowi dwadzieścia trzy szerokość, ten ma trzydzieści szerokość obręczy.
Tak. Tak, ale i warto zaczekać na koniec odcinka i posłuchać trykania tego roweru.
They think it's worth it.
Tak. Co on tu jeszcze dostał? Dostał nowe klamki sramowskie levele w technologii stealth, czyli klamka jest zbliżona bliżej do kierownicy.
Co ty mówisz?
Tak, ona nie jest o tak, tylko jest...
Czyli ty przygotowałeś się trochę?
Nie, tak. Jest przyklejona bardziej do kierownicy i generalnie ee, będzie szło to w tym kierunku, że wszystkie kokpity będą zintegrowane kable i będą wpuszczane miały kable tu.
Eee. Ej!
Coś mi się tak wydaje.
O, i przy okazji teraz zostały niedawno pokazane w internecie pierwsze hamulce bezprzewodowe.
Widziałem, czytałem.
I powiem ci szczerze, Tomek, ja zawsze byłem bardzo za nowościami. Tak akurat tej nowości, tej nowości nie chciałbym.
Ja bałbym się, ale czytam... Nie, tam modulacja coś nie, nie działała. No dobra. Oczywiście jest armor na dole, jest knockblock, nie wiem po co, ale jest.
Dobra, a ja może troszeczkę ze szczegółami, żeby ludzie wiedzieli, bo nie wszyscy, Tomek, wiedzą, co to jest knockblock.
No to taka blokada, o tak.
Knockblock to jest taka chytrówka, że tutaj się blokuje, ponieważ kiedyś, jak się nie blokowało, to mogło być tak, że manetka albo kierownica mogła uszkodzić ramę w większym rozmiarze ramy, gdzie rama idzie yy, bardziej poziomo.
Armor.
Armor, czyli na polskie prze...
Guard.
Czyli na polskie przekładając guma, czyli osłona, ale teraz jeżeli mówimy o samej ramie, bo musimy pamiętać, Tomek, że nie wszyscy wiedzą.
Tak, guma.
Generalnie seria Procaliber jest to rower na ramie karbonowej, który ma izos, izospida.
Izos, izospida.
W aluminiowym już izospidów nie ma, w karbonowym jest izospid, on lekko tłumi drgania, przez co jeździ się niby bardziej komfortowo. Namierzyć tego się nie da. Jakbyśmy tu uginali, to to nie, nie popracuje.
Nie, to to nie.
I z rzeczy jeszcze, które jest istotne w Procalibrze, ta część ramy jest wykonana, oni to nazywają w technologii straight shot, czyli jest wzmacniana od spodu, że jak tam kamienie wyskakują, coś tam się dzieje, żeby to się nie poniszczyło.
A. To.
Tak jest napisane, no.
No to, to ładnie tak napisane. No.
No, ale mów dalej, mów dalej.
Koro... Stoi na osprzęcie SRAM G X, to jest pierwsza grupa bezprzewodowa w systemie A X S SRAMowska.
Tak.
Ale widzę, firmy idą po rozum do głowy, bo z przodu wpadła koroneczka trzydzieści cztery. Nie trzydzieści, nie trzydzieści dwa, trzydzieści cztery.
Czyli coś, o, o co ty walczyłeś tyle lat.
Tak, o co, o co, co ludzie walczyli?
I myślisz, że znowu tutaj y, ktoś w U S A wysłuchał?
Myślę, że tak. Ale mało tego, bo tu da się trzydzieści sześć wepchać, bo jest miejsce jeszcze.
No. Tak.
I stoi na nowym G, na nowym G X-ie w technologii T-Type, tak, czyli łańcuch jest inny, cała kaseta i w systemie U D H, mocowanie tylnej przerzutki.
Tak.
Zdradzę Wam yy, sekret, że jak składaliśmy ten model i składaliśmy tam granatowy, stoi za mną, no to młotkiem waliliśmy w tą przerzutkę. W, w, nie powiem Wam, w który model konkretnie, czy w ten, czy w ten granatowy.
Ale gumowym młotkiem chyba.
Nie no, gumowym, gumowym waliliśmy w tą przerzutkę, bo tak by można było coś obić.
No.
I to działa.
Znaczy, bo generalnie, słuchajcie, cały SRAM zmienił całkowicie swoje napędy i wprowadza system U D H w lepszych rowerach, tak?
Czy wszystkie to mają, no już te, te...
Tak, ale generalnie o co chodzi? Chodzi o to, że teraz jak będą kamienie leciały czy coś, to można walić w tą przerzutkę i tu się nic nie stanie, ona się nie pognie i nic się nie zrobi. Są filmiki, które pokazują, że tak... I to jest elektronika.
Tak, i to stają na tym i to też działa, przecież wyginają, nie?
Tak, dokładnie.
Tak, chodzi o to, że tu nie ma haka tak naprawdę. Przerzutka jest przymocowana do osi tylnej.
No i teraz pojawia się zapytanie.
Jakie?
Jak kiedyś łamał się hak, to czy tu się połamie rama?
Poczekamy, zobaczymy tak naprawdę. Ten nowy system SRAMa, mocowane te U D H, generalnie w tych droższych modelach, nie wiem jak w tym, bo jeszcze nie, nie sprawdzaliśmy, da się całą przerzutkę rozebrać na części pierwsze i złożyć.
Tak, ale ciekawostka...
Inne mocowanie też baterii jest w tej.
Tak, ale ciekawostka jest też taka, że bateria została stara, tylko się mocuje zupełnie inaczej, bo stare baterie siedziały tak, a to się wkłada do środka.
Tak.
O, to ja nie wiedziałem.
Jeszcze jedna rzecz.
Dla której warto żyć.
Bo
Jest jedna rzecz, dla której Warto żyć.
No, w tych droższych modelach sramowskich, jak włożysz patyk w kółko, to te kółko nadal będzie się obracać. W tym modelu w G X-ie to się nie dzieje. No jest to taka tania, tańsza wersja, ale moim zdaniem to chyba taki złoty strzał będzie dla Srama.
Ale i teraz ciekawostka.
A oczywiście łańcuch flat top.
On się tak nazywa?
Tak, bo on z jednej jest płaski, z drugiej wycięty. I od razu...
A to w szosie takie były. Ja mam takie w szosie.
Ale te, ale te szosy nie działają tutaj.
Okej. Ale teraz co jest ciekawe, to jest ciekawe to, że próbowaliśmy znaleźć konkurencję dlatego...
A jeszcze jedna rzecz.
O!
Nowy kontroler do zmiany biegów.
I tu uwaga, ciekawostka, bo to też trzeba zweryfikować. Ja widziałem filmik, gdzie jest pokazane, że stara manetka i przerzutka działała szybciej niż ta nowa. Że tam jakby było, było kliknięcie poszło, ale tak tutaj nawet jak sobie klikałem,
No też coś słyszałem właśnie. Ja myślę, że po prostu każdy z nas jak jeździ, to wyczuwa, tak jak skrzynia automatyczna w samochodzie, czy to D S G, czy, czy dwusprzęgłowa, to naprawdę mili, milisekundy, wiesz?
ona też tam biegi zmienia.
Na pewno każdy wyczuje.
Myślę, że jak będziesz finiszował, to tak może być.
Tak, jedna rzecz jeszcze. Chwyty nie są S I już.
No, nie, ale są miluśkie jakieś, prawilne.
Są milusie, są Bontragera i blokada do amortyzatorów jest w kształcie gripa, a nie zwykły push-lock, pop-lock.
Właśnie. Ja mam dwie swoje, ja mam dwie swoje ob- obiekcje, ponieważ because...
Na pewno Bontragera?
No jest, jest tu RockShox, ale ja myślę, że to im nie robi RockShox. Nie, RockShox nie robi chyba chwytów.
Nie wiem, ale tak, ta maneteczka, to ona tak wizualnie to mi średnio siedzi, ale to chyba ma działać, a nie wyglądać.
No nie wiem.
Ale powiem ci moją teorię. Jak ja kiedyś uprawiałem z tobą racing, w ogóle Felcik, i uwaga, przy tym odcinku, Felcik, pokaż zdjęcie nasze drużyny sprzed dziesięciu lat, sprzed nastu lat, jaki ty tam chudy byłeś.
No to więcej. To trzynaście lat ma. No każdy był kiedyś chudszy.
Boże. Ale ja ci powiem, dlaczego mi się wydaje, że tak jest. Ja mogę się mylić, bo mój umysł jest dość prosty, i, ale ja mam... Już ci tłumaczę. Jak ja, jeździ...
A...
jak ja jeździłem, się racingowałem i miałem wytrzęśnięte ręce, to mi było czasem ciężko raz, że namierzyć ten guzik, bo mi palce le- latały i wszystko mnie tam bolało, a dwa, że już wcisnąć, jak masz zdrętwiałe trochę ręce na wyścigu, to było ciężko.
No. Dla mnie nie.
A manetką zmienić, jak trzymasz całą rękę, jest dużo łatwiej. Nie wiem, może ja się mylę, może YouTube widzowie mają dużo większą wiedzę, bo jak ja czasami widzę w komentarzach, Tomek.
Ja nie wiem, czy ja dobrze...
Nasi YouTube widzowie czasami mają przepotężną wiedzę i wiedzą od nas czasem więcej.
No słuchaj, jak to jest milion, milion ludzi, to każdy jak siedzi po godzinę, po godzinę w kąpie, to nie mają wiedzy.
Widziałeś, Felcik, zdjęcie?
Ale ja nie wiem, czy ja dobrze słyszałem, czy mi to się przyśniło,
I have
Czy naprawdę, że te mane, te blokady podobno kierownicę rezają.
No.
Nie wiem, ile w tym prawdy, albo może mi to się przyśniło, albo ktoś mi to mówił.
I told you so.
No nieważne, pożyjemy, zobaczymy tak naprawdę. Sztyca jest karbonowa, to mówiłem.
Nie mówiłeś. Teraz mówiłeś.
Teraz powiedziałem, że sztyca jest karbonowa.
No.
Korba jest aluminiowa, oczywiście stoi bez dentek.
No.
I ja czekam, czekam,
I czy... Czekam.
Czekam już od godziny, a.
bo mają się pojawić nowe opony Saint Anna. Ja czekam, aż one się pojawią.
I to też oni zobaczyli, że my tu jeździmy na Świętą Annę.
Tak, że my tu na górę Świętej Anny i pan John Burke, kurczę, ale góra fajna, nazwijmy tak opony.
Tak. <laughs> Pewnie tak było. Ale teraz to, co jest istotne, przynajmniej mi się wydaje, że to jest istotne. Szukaliśmy konkurencji dla tego roweru spośród takich marek jak Giant. Znaleźliśmy coś podobnego, co będzie na takim nowym G X-ie i w podobnej cenie?
No nie, oni mają fajnie ten za dwadzieścia parę tysięcy.
Nie zn... No tak. Cannondale?
Cannondale ma na Shimano.
Cannondale ma na Shimano. Co my tam jeszcze szukaliśmy?
Scott może mieć jeszcze coś.
No generalnie przeglądaliśmy i jaka jest ciekawostka? Jak zawsze dało się znaleźć odpowiednik, tak odpowiednika tego roweru gdzieś tam kurde nie było widać, bo albo są na Shimano, albo jak w przypadku Gianta ma lepszą specyfikację jakąś tam pozostałą i przez co jest kilka tysięcy droższy, ale i tak sobie wymyśliliśmy, że to...
Znaczy ja nie rozumiem tu filozofii pana, pana Treka, pana Johna Burke.
Czemu?
Czemu nie ma droższych hardtaili? No to jest najdroższy i potem jest już super kaliber.
No... Bo ludzie, którzy się dużo racingują, racingują się na fullach.
Ale nie wszyscy się racingują i tu zobaczymy, zobaczymy co będzie.
No to dla tych, którzy się nie racingują, to jest to. Możesz kupić to i zrobić upgrade.
Czy na plus na pewno tu jest napęd. Dla mnie Shimano przes-, przespało sprawę z napędami, z działaniem systemów tutaj na linkę, tak? Zobacz, kiedyś kupowałeś rower topowy X T R, każdy przychodził do sklepu i tiku, tiku, tiku na X T R robił.
Tak. Tak było, no. I szara eminencja się mówiło.
A teraz Shimano?
To w szosie może być.
A w góralu musi być SRAM niestety.
No, tak jest. Czy coś jeszcze chciałbyś dodać? A co powiesz o siodełku?
A siodełko, tak jak mówiłem, Bontrager mocno poszedł, mocno się poprawił z siodełkami.
Giant, Gi-, Giant, Giant i Bontrager nadrobili zaległości i pracę domową odrobili z siodełek.
Tu mnie tylko boli. W tych wszystkich rowerach tu mnie boli, że to jest taka duża przerwa i łożysko jest odkryte. Ale to się już...
Jaka duża przerwa.
Nie, tego tak, tak ma być.
Jaka duża przerwa. Oto?
Tak ma być, tak. I tak jest wy...
Jakby była mniejsza przerwa, to by rezało główkę.
No tak, ale tak jest we wszystkich rowerach. Kiedyś to było lepiej uszczelnione tak naprawdę.
Ale patrz, mamy takie wewnętrzne prowadzenie linek, ale mnie zastanawia, a kiedy jeszcze oni by kilka pancerzy... Chociaż tu się nie da już nic pochować.
Jak? A, no tak.
To jest wszystko pochowane, bo to do Amora, to do widła, a tu się chowa ładnie.
No, no dlatego podejrzewam, że jeszcze pół roku, rok i wszystkie hamulcowe kable będą tu wchodziły. Tak jak w szosach. Tu?
I tylko kawałek wyjdzie przy końcu.
Tak. I dlatego hamulce Srama są zrobione, dlatego hamulce Srama są bliżej kierownicy, żeby kabel nie odstawał tak, a tak.
I będzie Stealth Technology dwa zero.
No.
I oni mogą się przygotowywać już. I ty już rozkminiłeś korporację.
No oni już wiedzą. Tak, a ja kiedyś słyszałem, że jak teraz mamy dwa dwadzieścia cztery rok już, tak?
Tak?
Co się śmiejesz? No, to firmy już mają modele na dwa dwadzieścia sześć, już mają przygotowane. dwa dwadzieścia pięć, dwa dwadzieścia sześć, no.
Nie, to już dawno. E, nawet w Krossie mi kiedyś powiedzieli, że generalnie to, co oni tam projektują, myślą, kupują, zamawiają, to już na trzy cztery lata do przodu.
Tak.
I to, że my nie, teraz cała Polska na przykład na przykładzie Krossa jara się nowymi eskarami, które będą, to oni już widzą kolejne generacje.
Oni już wiedzą, wiedzą co będzie. Także tu na duży...
Czyli takie wróżbita Maciej.
Halo, pan, pan Maciek?
Ta, a kto ma być tutaj za mnie?
No, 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 no.
Czy coś byś chciał jeszcze dodać?
Nie.
A ja mam takie pytanie. A jest waga, wszystko jest.
Mm.
E, podobno obniżyli wagę, ale to zaraz zobaczymy, czy obniżyli, bo obniżyli wagę, ponieważ oni powiedzieli, że jest amortyzator, o czym ty nie mówiłeś, że jest jakiś poprawiony, ulepszony.
No z tym obniżeniem wagi to ja nie wiem.
Nie wiem w jaki sposób, ale tak było napisane na W W W website.
Ale
I przez to, że dali koła lepsze, to też niby spadła masa.
to dziwne, co mówisz, bo koła są szersze.
No nie wiem, tak było na...
I przerzutka jest dużo większa, więc nie wiem, czy spadła masa. Ale po świętach raczej wątpię, żeby mu masa spadła.
Znaczy, prze... przede wszystkim ja mam jedno pytanie. Do czego to porównywać, jak dziewięć siedem stary nie miał A X S-a? Nie wiem, do czego oni to porównywali.
Do dziewię-, no dziewięć osiem nie, bo był na Foxie.
No właśnie, no. Więc to tak yy, spadła masa względem niczego.
Więc już prawda, nieprawda.
O. Hm. Dawaj wagę.
No dla mnie ten kontroler dla ludzi się nie podoba za bardzo.
Ale i, ale i teraz... No mi też tak wizualnie...
No taki... Ni pies, ni... No nie, no ale...
Taki... Uwaga teraz.
No tylko ładnie, no.
Tomek, to jest te tyrkanie, którego ludzie szukają.
Tak, i powiem wam, że on jest w mega kolorze, bo to jest biała, ale to jest biała perła.
Co się zderła. I drugi kolor, co się tobie podoba, mi mniej.
Co się zderła?
Biały.
Nie, mi ten się podoba bardziej. Tam tylko ten napis metalizowany mi się podoba na ramie. Ważymy M-kę, żeby... Czekaj, bo zaraz będą płakać, że waga nie tak wisi.
Kto będzie płakać, Tomek?
Ludzie płaczą, wszyscy płaczą.
Ważne, że nogi dobrze rozłożyłeś.
Ile obstawiasz, Tomaszu?
No nie wiem.
dziesięć czterysta dziewięćdziesiąt.
Z zalanym mlekiem.
No.
Ty, to tak liczę w głowie.
No.
Dodaję plusy, minusy.
No.
Mój z ugniataczami mocy w rozmiarze M na L.
No.
dziesięć sto.
No ale twój to Project One, który kosztował...
Bez kół karbonowych.
Ale twój to Project One, który kosztował dwa razy tyle co to.
Dwa to nie.
No katalogowo tyle kiedyś kosztował.
No, dwa, dwadzieścia osiem chyba. Ale to ja nie, bo ja Amor mam cięższy od tego.
No właśnie.
Koła mam cięższe.
No.
Tylko tyle ramy, że mam lżejszą o dwieście ileś gramów.
Bo ty masz tą S L, których już nie ma.
Tak. Już on poleci tu, bo on się podoba dla mnie.
No to stro...
Ale poleciał.
Ja Jezu. Damy o tak, tu, tutaj go damy. Ale tutaj mi się nie podoba, już mi to zostało zarzucone jakiś czas temu. Tu nic nie ma, sąsiad nie ukradnie. Tu musimy coś tam... Felcik, pomóż mi coś znaleźć, żeby tu w te miejsce coś lądowało. No to tak nie może być, że tu i tu. Tam. Na razie, do widzenia.
Dobra, dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby
I rowery na platformach.
i kup bidon.
I, i,
Pa!